Cześć, tu Gotuj z Mario pięćset. Dzisiaj chciałbym Was zaprosić do mojej kuchni i Wam pokażę moją propozycję na słodki prezent mikołajkowy. Potrzebne są czterysta gramów mleka w proszku, pół szklanki wody, szklanka cukru, jedna kostka masła. Ja mam do podania bloku czekoladowego orzechy nerkowca, żurawina, ciastka korzenne i takie oto czek- czekoladki do dekoracji. Możecie dać inne, jak nie macie takich. I do nalewania ja mam oto takie szklanki z Mikołajem, a resztę bloku wleję do takiego naczynia żaroodpornego. Rozpoczynamy przygotowywanie. Wlewamy wodę, kostkę masła i cukier. I dokładnie wszystko mieszamy, aż wszystkie składniki się rozpuszczą. Cukier i masło się rozpuszcza. Wszystkie składniki się połączyły. Teraz wyłączamy gaz. Pamiętajcie, żeby dać mleko w proszku, ale pełne. I teraz dodajemy. I dokładnie mieszamy. Całe mleko w, w proszku pełne postarać się tak wymieszać, żeby nie było żadnych grudek. I teraz dodajemy ciastka korzenne, pokruszone. Teraz dodajemy orzechy nerkowca, żurawinę i dokładnie wszystko mieszamy. Blok już jest gotowy, teraz nakładamy do kubeczków. I tak się prezentuje blok. Ja tu zapakowałem i dałem czekoladkę i łyżkę czekoladową do dekoracji. Jak wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, trzymajcie się, cześć.